Ksiądz egzorcysta Steven Rossetti wspomina: lokalny ksiądz egzorcysta otrzymał pilne wezwanie z klasztoru. Tego ranka siostry obudziły się i zeszły do kaplicy. Zastały drewniane tabernakulum przewrócone na podłodze, ale Najświętszy Sakrament nadal znajdował się w monstrancji stojącej obok niego. Siostry były przerażone. Drzwi do klasztoru były solidnie zamknięte poprzedniego wieczoru i nadal były zamknięte rano. Co więcej, garstka sióstr, wszystkie silne w wierze, nie obudziły się w nocy na żadne dźwięki. Tabernakulum było przykręcone do stołu, a jego podstawa była teraz rozłupana na dwie części. Rozłupanie podstawy tabernakulum i zdjęcie go ze stołu nie mogło odbyć się bezgłośnie. Wymagało to wyrwania go z podstawy. Krótko mówiąc, to, co się wydarzyło, nie było możliwe z ludzkiego punktu widzenia z kilku powodów, jak szybko doszedł do wniosku egzorcysta. Jeśli atak był demoniczny, a wszystko na to wskazywało, dlaczego demony wybrały właśnie ten klasztor? Siostry mieszkają w niewielkiej odległości od Kapitolu Stanowego i niedaleko kliniki zajmującej się usuwaniem dzieci z łona matek. Są cichą, kontemplacyjną obecnością i wyraźnie opowiadają się za ochroną życia, uczestnicząc w lokalnych wydarzeniach. Pojawiło się ostatnio wielu zwolenników pozbywania się dziecka z łona matki, którzy protestują. Czy takie demonstracje są furtką dla demonów? To, że szatan zdecydował się nękać te siostry w tak oczywisty sposób, mówi nam kilka rzeczy. Szatan, wbrew swoim zwyczajom, wyszedł z ukrycia, aby w widoczny sposób zagrozić siostrom. Musi być zdesperowany. Szatan rozpoznaje moc modlitwy i świadectwa sióstr i uważa, że aby osiągnąć swoje cele, konieczne jest powstrzymanie ich. Być może to właśnie taka modlitwa, bardziej niż cokolwiek innego, zmienia bieg wydarzeń. Choć Bóg pozwolił szatanowi zniszczyć tabernakulum, nie pozwolił mu dotknąć ani zbezcześcić Eucharystii. Pozostała ona nienaruszona i stała w monstrancji. Jezus jest Panem. Egzorcysta najpierw oczyścił ich kaplicę i dom, używając modlitw wyzwolenia Leona XIII, które znajdują się w rytuale dla egzorcystów.
Następnie powiedział do sióstr: to tylko demoniczne wybryki. Nie pozwólcie, aby was przestraszyły. Taki jest cel szatana. Przestraszyć was, abyście się wycofali. Sugeruje to raczej, że to, co robicie, jest duchowo ważne i powinnyście robić tego więcej. Nękanie szatana jest potwierdzeniem waszej wartości i znaczenia waszego życia. Wszystko, co robi szatan ku jego wielkiemu rozczarowaniu i wściekłości, świadczy o prawdzie i przyczynia się do jego własnego zniszczenia. Aby Królestwo Boże zatriumfowało, potrzeba tylko kilku wiernych serc oddanych modlitwie i zjednoczonych w eucharystycznym Panu. To, co wydarzyło się w klasztorze opisanym przez księdza Rossettiego, pokazuje, jak bardzo szatan jest dziś zdesperowany. Wyszedł z ukrycia, bo jego czas się kończy. Zauważmy, że siostry, które były celem tego ataku, żyją cicho, kontemplacyjnie, poświęcając się modlitwie i obronie życia. I właśnie dlatego stały się obiektem demonicznej furii. Szatan nienawidzi życia, nienawidzi Eucharystii, nienawidzi czystej modlitwy. To, że odważył się tak otwarcie zaatakować, jest dowodem na to, że modlitwa tych sióstr miała moc, która paraliżowała jego plany. Patrząc na dzisiejszy świat, widzimy, jak rośnie nienawiść do sakrum. Eucharystia jest coraz częściej profanowana, Kościół wyśmiewany, życie ludzkie deptane w imię postępu i praw człowieka. Widzimy marsze, które gloryfikują śmierć nienarodzonych. Widzimy polityków gotowych podpisywać ustawy przeciwko życiu i rodzinie. Wszystko to otwiera furtki złu, a gdy te furtki są otwarte, demony zaczynają działać. Ale tu kryje się głębia nadziei, bo choć tabernakulum zostało zniszczone, Eucharystia, sam Jezus Chrystus pozostał nienaruszony. To obraz naszych czasów. Świat, kultura, instytucje, a nawet część samego Kościoła mogą być atakowane, rozbijane, niszczone przez ciemność. Ale Chrystus trwa. Chrystus jest niezniszczalny i każdy, kto trwa przy Nim, staje się nie do pokonania. Egzorcysta miał rację, gdy powiedział, że te ataki są potwierdzeniem wartości modlitwy i świadectwa.
Szatan atakuje tylko tam, gdzie widzi zagrożenie dla swojego królestwa, a więc to, co czynią wierne dusze, ma ogromną wagę w oczach Boga i wielką moc przeciwko złu. Nie wolno się cofnąć, nie wolno się przestraszyć. To właśnie teraz trzeba jeszcze bardziej stanąć przy Eucharystii, jeszcze gorliwiej bronić życia, jeszcze odważniej świadczyć o Chrystusie. Każdy z nas jest wezwany do tej walki. Walki nie mieczem i przemocą, ale modlitwą, sakramentami, wiernością Bogu i odwagą życia według Ewangelii. Świat zmierza ku czasom wielkiego przesiewu. Widzimy to w polityce, w kulturze, w rodzinach, w kościele. Ale właśnie teraz trzeba zdecydować, czy staniemy po stronie tego, którego nawet demony nie mogą dotknąć, czy damy się zastraszyć wybrykom ciemności. Prawdziwa siła nie jest w strukturach, nie jest w systemach ani w ludzkich planach. Prawdziwa siła jest w Chrystusie obecnym w Eucharystii i to Jego nie da się zniszczyć. To, co wydarzyło się w klasztorze, jest przypomnieniem, że Królestwo Boże nie potrzebuje milionów. Wystarczy kilka serc wiernych, modlących się, oddanych bez reszty. To te serca zmieniają bieg historii. To te serca powstrzymują szatana. To te serca podtrzymują świat. A więc zamiast lęku trzeba odwagi, zamiast ucieczki trwania, zamiast rozpaczy wiary, bo Jezus żyje i nawet w największym ataku piekła On pozostaje nietknięty, a Jego zwycięstwo jest pewne. Właśnie w takich chwilach, kiedy szatan pokazuje swoją złość i bezsilną wściekłość, najbardziej objawia się moc nadziei. Bo każdy atak ciemności, każda próba zastraszenia, każde demoniczne nękanie, zamiast osłabić, ostatecznie umacnia tych, którzy są wierni. Historia klasztoru i nietkniętej Eucharystii to nie jest tylko przestroga, to także proroctwo zwycięstwa. Bóg nigdy nie pozwala, aby Jego dzieci były kuszone ponad siły. Nigdy nie pozwala, by zło miało ostatnie słowo. Zgodził się, by tabernakulum runęło, abyśmy zrozumieli, że struktury tego świata, choćby najświętsze, mogą zostać naruszone. Ale równocześnie pokazał, że Najświętsze Serce, Jego eucharystyczna obecność jest nietykalne i trwa na wieki. To jest źródło niezłomnej nadziei.
Widzimy dziś, jak świat pogrąża się w chaosie, wojny, niesprawiedliwości, podziały, zamachy na życie i rodzinę. Ale to nie znaczy, że Bóg został pokonany. Przeciwnie, im większe ciemności, tym bardziej widać światło. To jest wezwanie, by nie patrzeć na ruiny, lecz na tego, który jest niezniszczalny. By nie koncentrować się na tym, co upada, lecz na tym, który wiecznie trwa. To jest wezwanie, by zaufać, nawet jeśli wszystko wokół zdaje się rozpadać. Szatan chce, aby ludzie wierzący czuli się samotni, bezsilni i przegrani. Ale prawda jest inna. Każdy, kto trwa przy Eucharystii, jest częścią armii zwycięzców. Każda komunia święta jest zwycięstwem. Każda modlitwa jest ciosem wymierzonym w ciemność. Każde świadectwo życia w wierności Bogu jest ogłoszeniem, że Jezus króluje. Dlatego nie trzeba się lękać, trzeba trwać. Trzeba żyć tak, jak żyły te siostry, cicho, wiernie, odważnie, w modlitwie i wierności Bogu. One są dowodem, że nawet garstka serc zjednoczonych z Jezusem może powstrzymać największe ataki zła i że każdy z nas ma w tej walce swoje miejsce. Końcem tej historii nie jest zniszczone tabernakulum. Końcem jest triumf Chrystusa. Tak samo będzie w dziejach świata. Choć wiele zostanie zburzone, ostateczne zwycięstwo należy do Boga. I kto trwa przy Nim, ten będzie uczestnikiem tego zwycięstwa. Nadchodzi czas jeszcze większej walki, ale nadchodzi też czas zwycięstwa. Nie wolno się zatrzymać, nie wolno się poddać. Bo jeśli nawet demony muszą uznać panowanie Chrystusa w Eucharystii, to znaczy, że my, karmieni tym chlebem życia, mamy udział w tym samym zwycięstwie. A to jest źródło nadziei, której nic i nikt nie zdoła odebrać. Amen.